All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best CS2 skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Wpłacając minimum 8,40 na CaseHuga z kodem Lamianekk możecie zgarnąć jedną z tych czterech kos, które właśnie wyświetlają Wam się na ekranie. Kosy otrzymacie jako gratis do doładowania, a więc po zakończeniu transakcji, jeżeli wygracie, otrzymacie komunikat na środku ekranu: gratulacje, wygrałeś skina za doładowanie z kodem Lamianekk. Powodzenia wszystkim wpłacającym, a teraz zapraszam na film. Siemaneczko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Lamianekk, a witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. W dniu dzisiejszym, jak widać, znajdujemy się na CaseHugu. Ja na sam start przypomnę, że wchodząc w pierwszy link w opisie otrzymujecie 4 zł oraz 20% bonusu do doładowania. W dniu dzisiejszym przejdziemy sobie do Find the Skina. Mamy 51 milionów diamentów. Mamy tutaj tak, bomby, amunicję, worki z kasą i walizki z diamentami, także no poodbieramy sobie powiedzmy po 5 tych, a w dniu jutrzejszym może pójdziemy sobie na zakupy do marketplace'u. Tutaj dostajemy 44 grosze na początek. Mam wyciszony dźwięk, także go odciszymy. W drugim 48, w trzecim 44, czyli trzyma się wszystko stabilnie, jak tylko może. Dalej mamy znowu 48, to co teraz 44 dla zasady? Czy inaczej 48, czyli się troszkę wyłamało. Dobra, przejdziemy sobie do amunicji za 10 tysięcy, a tutaj już 3,79, dalej mamy 4,93, ok. Weźmiemy sobie te tutaj i mamy 4,93. Weźmiemy sobie teraz dwa razy środek jeszcze. A tutaj dostaniemy 3,87, no i następnie, nie wiem ile, 4,27. Dobra, idziemy sobie teraz na high, na wartość łupu. Pojedziemy sobie tym razem od prawej. Za 50 tysięcy dostajemy auga za 21 zł. Następnie dostajemy sobie auga za 18. No to na Epiku w sumie razy 4 to nam pójdzie, bo 200 tysięcy będziemy wydawać, czyli no coś koło stówki powinniśmy dostawać z tych łupów. Tutaj 26, bardzo fajny mak. I dostajemy sobie jeszcze skrzyneczkę chromy, która jest warta 20 zł i 50 groszy. No to co, po stówce teraz jakby nam sypało, to by było dobrze. Zaczynamy od Chatterboxa, 107 prawie, także gituwa. Drugie Pogromca, 84 field tested, to trochę gorzej.
Trzeci łup dostajemy sobie Gina i on jest 9 dyszek. Weźmiemy sobie lewo i na końcu środek Decimatorek 89,95, czyli znowu 9 dyszek i tutaj dostajemy sobie znowu 9 dyszek. No nic, pójdziemy sobie na Case Battle'a. Pójdziemy sobie na Case Battle'a. Jutro wydamy sobie dużo diamentów, może z 10 milionów sobie nawet spróbujemy wydać w tym evencie, w tym marketplace eventowym. W ogóle zobaczmy sobie, co to jest najdroższe. Premium, oczywiście cena od najwyższej. Okej, no wydać to nie będzie problem. <laughs> Wydać to nie będzie problem. Możemy sobie na przykład takie arkany pootwierać. No jedną sobie już otworzymy dzisiaj, ale zostawimy wszystko na jutro. A tutaj AWP naruszenie kwarantanny. Także idziemy sobie na Case Battle'a. Zrobimy sobie jedną bitewkę. Weźmiemy sobie może wszystkie skrzyneczki od 100 do 200 zł wartości. Czyli tutaj tak, tutaj tak, mamy dużo takich, mamy 12 takich. Może dorzucimy do 300 i te 308 jeszcze też sobie zaokrąglimy. 19 skrzyneczek. No dobra, weźmiemy sobie 4 graczy, ale zagramy sobie underdoga. Wydajemy sobie 3,5 tysiąca na tą bitewkę. Także no co, powodzonka dla botów, bot Nope, bot Poker i bot Isamu. I zaczynamy sobie od atomowego stopa. A boty sobie dropią dwa Royal Dropy, Oko Horusa i Long Dog. Także zaczynamy ok. No ale trzeba troszkę poczekać oczywiście, w sumie poczekać do samego końca, bo no na samym końcu będziemy mieć najdroższe skrzyneczki, czyli największa szansa na dropnięcie czegoś drogiego. Ale uzbroimy się w cierpliwość, te 15 skrzyneczek jeszcze to nie będzie trwało nie wiadomo jak długo, także gituwa, byleby nie dropnąć sobie Royal Dropa przez całą bitewkę i będzie to piękne. A tutaj jak widać jeszcze uspik zabójstwo potwierdzone. I co najlepsze, zwycięzca tej bitwy już ma profit po 6 skrzynkach. Czajcie to, widzowie? Po 6 skrzynkach już jest profit dla zwycięzcy. O kurde, i to jaki profit będzie? I to jaki profit będzie dla zwycięzcy. No także teraz to już obowiązkowo trzeba wygrać tą bitewkę. No, ile to jest różnicy? 12 zł, także nie ma tragedii. O, i teraz na przykład my sobie wychodzimy na prowadzenie, no ale to oczywiście trzeba poczekać, bo może się na przykład wydarzyć coś takiego jak teraz i polecić nam Royal Drop, a z niego AWP Asimov. No źle, nieźle, no 350 zł różnicy, także jednak trzeba sobie troszkę tutaj poczekać, czy coś się jeszcze wydarzy. No najbardziej liczę na te skrzyneczki za 300 zł ponad. Może tam coś się wydarzy i bot Nope sobie dropnie, a jak nie, no to niestety sobie przegramy. No i mówi się trudno w takim wypadku. On, kurde, myślałem, że on sobie dropnął lepszego, tak inaczej wyglądał, ale no niestety.
Chociaż teraz ta jego akcja może być coś droższa od tego Brightwaterka. A tutaj Body Samu bardzo pięknie dropi sobie cały czas dużo. 290, stówkę odrabiamy, także o teraz odrobimy dużo i patrzcie, wychodzimy sobie na prowadzenie. Teraz to my mamy 150 zł przewagi, Green Energy, ok. Trzy skrzyneczki nadal 150, więcej trochę niż 150. Mamy przewagi, ale to oczywiście walczymy do końca. Black Lotusy. I ostatnia skrzyneczka Bike, a z niej chyba wygrywamy sobie tą bitewkę, co? Czy nie? No let's go! Ale piękny winek! No i tak to można, widzowie, rozpoczynać weekend. Dzisiaj piątek wieczór, gdy oglądacie ten film, także ja wam życzę miłego weekendu. No i życzę wam takich samych dropów jak mi. Siemaneczko!